O, piękny kształt. <laughs> O, maluję, dziadku.
Co robisz? A co takiego?
To sztuka współczesna.
Mogę zobaczyć.
Chwila! Jeszcze nie dokończyłem.
Byłem kiedyś w muzeum. Popłynęliśmy tam całą załogą. Piękne, starożytne rzeźby, obrazy, portrety, plenery, z których aż biło życie. I te olśniewające kolory. Załoga, nieskromnie mówiąc, złożona z największych twardzieli, jakich kiedykolwiek nosiła ta planeta, płakała dogłębnie poruszona pięknem sztuki.
Ładnie?
Tak, bardzo. A co ten rysunek przedstawia?
O, nic konkretnego.
Jak to nic konkretnego?
No, to obraz abstrakcyjny, dziadku.
Jaki?
Abstrakcyjny. Malarstwo abstrakcyjne, w przeciwieństwie do tradycyjnego, nie przedstawia realnych rzeczy jak ludzie, zwierzęta, rośliny czy przedmioty, ale swobodnie operuje kolorem i formą.
A to nie mogłeś narysować czegoś ładnego?
A po co? Skoro mogę zrobić zdjęcie. <laughs>
Faktycznie.
Sztuka ma na celu poruszyć odbiorcę, dostarczając mu wrażeń estetycznych, emocjonalnych czy intelektualnych, których nie doznaje na co dzień.
To może ja też coś narysuję?
O, tak, dziadku! Zróbmy wystawę!
Ha! Pędzę po pędzel! Ahoj!
Zamknij okno, dziadku!
Jeszcze kawałek!
O, dziękuję, dziadku! Ale dzisiaj wichura.
A to jeszcze nic. Kiedy ja pływałem po morzu, wiatr był tak mocny, że musiałem przywiązać się 5 linami do masztu, żeby mnie nie zwiało z pokładu.
Aż pięcioma?
Jedna by nie wytrzymała.
A skąd się bierze wiatr, dziadku?
Wiatr powstaje w wyniku różnic w temperaturze, ciśnieniu powietrza oraz ukształtowaniu terenu. Wiatr to nic innego jak powietrze przesuwające się z obszaru o wysokim ciśnieniu atmosferycznym w miejsce, gdzie ciśnienie jest niższe.
A od czego zależy prędkość wiatru, dziadku?
Od różnicy ciśnień. Im różnica większa, tym wiatr wieje mocniej. Rozumiesz, wnusiu?
Tak, to proste.
<laughs>
O nie! Zwiało nam kwiatki z balkonu. Pójdę po nie.
Lepiej ja po nie pójdę. Sam nieraz byłem zawiany. Zwiany. <laughs> Ahoj!
Ale ulewa.
To ma być ulewa? Kiedyś złapał nas taki deszcz, że zamiast chodzić po pokładzie, pływaliśmy po nim.
A statek nie zatonął?
Tak, był niezatapialny, jak Titanic.
Ale Titanic zatonął.
A wytrzyj się, bo jeszcze się przeziębisz.
Dziękuję, dziadku. A powiedz, choruje się od wody i zimnego powietrza, prawda?
Nie! Przyczyną choroby są bakterie i wirusy, które przedostają się do twojego organizmu. <laughs>
O, dziadku, fuj! Można temu jakoś zapobiec?
Jak najbardziej. Trzeba dbać o odporność, zdrowo się odżywiać, wysypiać, ubierać odpowiednio do pogody i nie dać się zmoczyć, jak jest zimno. Albo się szczepić.
Szczepić?
Szczepienie polega na wprowadzeniu do organizmu niewielkiej, bezpiecznej ilości bakterii lub wirusów.
Fu, dziadku, a po co?
Żeby organizm nabrał odporności. Czyli nauczył się walczyć z bakteriami i wirusami w twoim ciele, wnusiu.
I dzięki temu nie zachoruję naprawdę?
Tak jest! Szczepionki stosowano już 400 lat przed naszą erą, ale upowszechniły się w Europie dopiero 200 lat temu.
Czyli jeśli się zaszczepię, to nie zachoruję.
O, ryzyko jest zawsze, ale mniejsze. Poza tym nie zachorujesz tak ciężko, jak wtedy, gdybyś nie był zaszczepiony. <laughs>
To ja biegnę się zaszczepić.
Na co?
Na wszystko.
Ach, poczekaj, aż przestanie padać, bo się jeszcze przeziębisz. Ahoj!
A masz! A masz!
Co się dzieje, wnusiu?
A masz! To komar!
Gdzie?
Tu!
Nie widzę.
Gdzieś spadł!
Albo go nie trafiłeś.
O nie!
Spokojnie, to tylko jeden komar. Kiedyś przyleciała do nas cała chmara. Nie dało się od nich odpędzić. Cały byłem w bąblach, a jak swędziało, aj, tylko oczy mi oszczędziły.
Nienawidzę komarów. To koszmar. Są bez sensu.
Nieprawda. Komary pełnią ważną funkcję w przyrodzie. Ich zniknięcie byłoby katastrofą.
Na pewno nie dla mnie.
Dla wszystkich ludzi i zwierząt. Ech, komary są pożywieniem dla ptaków i żab. Ich larwy jedzą też ryby. W dodatku samce komarów pomagają zapylać kwiaty, tak jak pszczoły.
W dodatku komary pomagają zapylać kwiaty. Jak pszczoły. A, gdyby nie komary, zniknęłyby też inne zwierzęta.
Zniknęłyby też inne zwierzęta i rośliny.
Dokładnie, wnusiu.
Dokładnie.
Wiem, że ich kąsanie jest nieprzyjemne, ale musimy się nauczyć z nimi żyć.
A, rozumiem, dziadku. Czyli czasem trzeba się trochę poświęcić.
Nie martw się, wnusiu. Pewna wiedźma z Haiti podarowała mi niezawodny krem na komary. Jeśli się nim posmarujesz, żaden komar cię nie tknie. A ty nie będziesz musiał ich zabijać.
Haha!
Gdzie on może być? O nie! Zużyłem go rano jako pastę na kanapki. Ach, oj!
Dziadku! Dziadku! Nie mogę zejść!
Jak to?
Tu jest za wysoko!
Czekaj, pomogę ci!
A, jeszcze trochę!
Nie dosięgnę!
<laughs> Nie chcę tu zostać na zawsze!
Wytrzymaj jeszcze chwilę!
Dziadku! Dziadku! A, wracaj!
O, zejdź po tym!
A nie możesz po mnie wejść?
Jeszcze czego? Jak tam utkniemy we dwójkę, to kto nam pomoże?
No ale ja się boję!
Odwagi, Maki!
Dziękuję, dziadku. Ale tam było wysoko.
O, nie dziwię się. Ja też się bałem.
Teraz?
Nie, jak byłem na koronie ziemi.
A gdzie to jest?
Nie gdzie, ale co? Korona Ziemi to potoczna nazwa najwyższych szczytów poszczególnych części świata. Mount Everest w Azji, najwyższa góra świata. Aconcagua w Ameryce Południowej, Denali w Ameryce Północnej, Kilimandżaro w Afryce, Elbrus w Europie, Puncak Jaya w Australii i Oceanii, masyw Vinsona na Antarktydzie.
To po jednej na każdy kontynent.
Dokładnie.
Byłeś na nich wszystkich, dziadku?
Wielokrotnie. Potem robiliśmy zawody z inną ekipą. Kto pierwszy wejdzie w zimie, od innej strony, albo tyłem, czy bez skarpetek. Czy bez skarpetek.
I zawsze wygrywałeś?
Nigdy. Ale było tam bardzo wysoko i zimno. Kiedyś ci o tym opowiem. <laughs> Ach, oj.